Hej, w kolejnym odcinku z Geometry Dash. Dziś gramy w Geometry Dash i spróbuję przejść ten level. To jest bardzo trudny level, nie umiem tego przejść. Bym chciał chociaż pobić mój rekord. W ogóle ten demon nie powinien być easy demon, tylko jakiś hard demonem. Jakby ktoś nie wiedział. Gdzieś na YouTubie pojawił, że to ma być extreme demon, to w ogóle było XD. Co, bo to jest bardzo trudne. Takie sekwencje są trudne w levelu. Wszędzie można łatwo zginąć. O tu. Na przykład. O właśnie. Zginąłem. Już pierwszy raz. Albo tam czwarty, albo 50 ileś, albo tam 100 ileś. Okej, zobaczę ile ja już, ile razy, gdzie to było. O tu. Już doganiam te Sumona. Samolot nienawidzę, na serio. Ale jeszcze jest jeden gorszy samolot. Ale to później. Ta myszka jest denerwująca bardzo. I te koło też. O, tutaj w tym właśnie w tym momencie było trudno, bo tam był taki mały kolec. Dobra. A tam ani razu nie ginąłem przed odcinkiem. Ja nie wiem, jak ja teraz to robię. Aby to by było to specjalnie. Zginąłem. UFO jest najgorsze, mówię wam. UFO jest najgorsze w całym levelu. On w 60 ileś procent. To jest chyba z jednych tych trudniejszych nawet elementów w Easy Demonach, które są stworzone na, nie wiem, Geometry Dash. Tam trzeba wszystko perfekcyjnie kliknąć, by nie przegrać. Albo raczej nie zginąć. UFO w tym levelu są najgorsze. Albo tamte UFO. Bo pierwsze UFO, to co było, jest nawet łatwe. Ten samolot tylko może być głupi. A i nie mogę tam tego dotknąć, bo tam są niewidzialne kolce. Jakby ktoś pytał. A i myszka też jest strasznie trudna i trollowa. Już to mówiłem. Ale myszka jest trudniejsza niż koło. Jakby coś się pytał. O, kluczyk jest to trudniejszy. No i zamiast raz kliknąć, kliknąłem biliard razy i zginąłem.
Dobra.
Może zamknę i wtedy mi łatwiej pójdzie. Dobra.
A, lagi, poczekajcie, jeszcze coś chciałam wam pokazać. W tym. Nie tu. Co raz, a. Tutaj mam już, ile tam demonów zrobione? 19. W ogóle jak tutaj mają... Ta, już mam 19 demonów. Bo poza odcinkami bardzo dużo robiłem i właśnie za ten demon dostanę już coś kolejnego. Jakoś, nie wiem. Nie UFO, tylko samolot albo klocek, zobaczymy. Gra. Co to jest teraz? I znów miliard razy kliknąłem i znów miliard razy zginąłem. Nieważne. Nie wiem, czy ktoś gra w Geometry Dash oprócz mnie na tej planecie. Nie no, żartuję. Bo kto by miał stworzyć level? Ja? A nie umiem tworzyć leveli. Ciekawe, czy ktoś umie grać w Geometry Dash zamiast mnie. Bo nikogo takiego dobrego jak ja nie znam. Którego mam jakiegoś znajomego. Znam tam kilku znajomych, którzy są ok, ale nie są aż tacy dobrzy, ok. Jeśli chodziło o FNF, aby ktoś nie wiedział. Ja to miałam przerwać, a szybciej kliknąć, ale... Pomyślałem o najfunky co i zginąłem. I znów tam zginąłem, bo znowu miliard razy kliknąłem. Może za chwilę puszczam muzykę z koło siódmego i co, będzie lepiej. Dobra, nie będę tego śpiewał, jestem frajerem. Dobra. Uff. Dobra, kolejny... Nie wiem, co kolejny, nic, śmierć. Co? Dobra. Bruch. Wiedziałam, że tak zginę.
Nie! Gdzie to jest masakra? Wiedziałem. Wiedziałem! A nie, znów tutaj zginę za chwilę, wiedziałem! O, i tutaj zginę, patrzcie. No nie było specjalnie, próbowałem spamić, ale myślałem, że zginę i raz myślałem... Nie, miałem 1000 myśli w głowie, czy spamić, czy nie. Albo sklikać i tak zginąłem. Perfekt. Ale muszę to przechodzić. Tam 50, 400, tam 359 raz teraz. Dobra, teraz wiecie, który. Teraz wiecie, jestem. Kury, Jezu. Kury. Kury mnie atakują. W Geometry Dashie. To mogę przejść, czy raczej nie?
Dlaczego?
Tak. Proszę. A chwilę zginiesz. O, skąd wiedziałeś? Bo tak. I znów prawie zginąłem, super. I miałem znów powiedzieć, prawie zginąłem, ale zginąłem, no to zginąłem. Co? Jak ja tam zginąłem? <laughs> Trak trzeci umieram. Nie no. Mam spamić. I co? Za wolno spamię. Raz to się uda? Który będzie teraz? Mówiłem! Ja to nie robię specjalnie, na serio. Ja próbowałem. Tylko po prostu tak mi się dziwno... To można było powiedzieć to przez kółko tak naprawdę. Ja już tak... Mogę kliknąć. Klikam, no! Na serio popsuta myszka, ej.
Dobra, podaję się.